Tutaj to gdzieś tu wypadło.
W tym tu miejscu, proszę Państwa.
W tym miejscu gdzieś, tak.
Tak, tak.
Jak się pani z tym czuje jako odkrywczyni skarbu?
A czasem właśnie, tak jak pani powiedziała, że wydarłam coś z ziemi niepotrzebnie. Wymyśliłam, że posadzę taką tą chryzantemę wieloletnią i słoneczniczek taki wieloletni. My już sadzimy, w pewnym momencie natrafiła na taki gruz jak gdyby trochę, ale taki nie, nie tego. I chcę dalej przesunąć kopanie dołku. A ja nie. Tu ma być, bo inaczej będziemy musieli wszystko zmieniać.
Kobieca intuicja, pani Genowefo.
O, no tak, tak, tak. Ja, to, to już ja to jestem przekonana tego. Nie, niech pani wyrzuci ten gruz i niech pani tu kopie. <clears throat> Nawet się zdenerwowała. <clears throat> No i zaczęła, proszę pani, zaczęła kopać. Zaczęła kopać i w pewnym momencie mówi, ojej, coś się sypie. <laughs>
Panie znalazły, panie to zgłosiły do nas.
Ojej.
No i proszę Państwa, przyjechał, poszli do takiego pana tutaj mieszkańca Bonina.
Mhm.
Pan przedzwonił, po mnie to już nie było w tym czasie. Przyjechali archeolodzy, stwierdzili, proszę panią, no, że to jest naprawdę cenna rzecz dla archeologii. No i proszę Państwa, zaczęli tutaj swoje sprawy już do, dokonywać swojej pracy. Nasi pracownicy już zostali odsunięci jako interwencyjni od tych prac.
Mhm.
Przedzwonili Państwo do Urzędu Gminy, do Spółdzielni Mieszkaniowej, czyj teren, bo bez pozwolenia.
Czyli na samym początku, jak dostaliście informację, ogrodziliście jakoś tutaj?
Tak, tak, zostało to taśmą już przez archeologów zrobione.
Mhm.
Nie przez nas, tylko przez archeologów.
Mhm.
Rzecz zabytkową, znalezienie po tylu latach w Boninie jest to coś piękną, piękną sprawą, na przykład dla Bonina, dla naszej gminy Manowo, tym bardziej można powiedzieć naprzeciwko moich okien jako sołtysa, bo mieszkam tutaj właśnie naprzeciwko i codziennie, jak to mówiąc, po tablicy, która tu jest napisana, że ja nadzoruję ten plac zabaw. Ja dopilnowuję, żeby był porządek, żeby po dwudziestej drugiej tutaj młodzież nie chodziła, nie dewastowała.
A nie obawia się pan, że teraz właśnie takich archeologów e, samozwańczych będzie mnóstwo i zaczną tutaj wam przekopywać?
No proszę panią, no nic, nic, nic nie poradzimy na to, proszę panią. No jest tak jak jest, no wie pani, ja myślę, że czym więcej skarbów, no to wie pani, uważamy, że będziemy bogatszym Boninem, wie pani, będziemy słynniejsi, można powiedzieć.
Może jeszcze znajdziemy, panie Tadeuszu.
Tak, może tak, będziemy słynniejsi, proszę panią, można powiedzieć, w Koszalinie, w, w świecie, raczej w Polsce, w świecie.